Witam, z tej strony Szwajcar. Tematem nagrania jest sezon na alty, ALTCOIN SEASON. Mamy tu wykres Bitcoina do dolara i na początku od razu musimy poczynić sobie pewne założenia co do kursu Bitcoina. Założenia. Aktualnie cena Bitcoina to około 9734. Założenia tego typu odnośnie ceny. Tutaj, w tym okresie, gdy cena oscylowała około 3500, były informacje, że najtańsze kopalnie mają koszt wydobycia Bitcoina razem z amortyzacją i ceną prądu w okolicach 4000 dolarów. Cena później dynamicznie spadła z minimum na 3100. Za 12 miesięcy będzie halving Bitcoina, czyli trudność kopania dwukrotnie wzrośnie. Założenie utrzymujący utrzymanie mocy obliczeniowych koparek, czyli utrzymanie zainteresowania krypto. To pierwsze założenie. Czyli za 12 miesięcy w jednym bloku nie będzie wykopane 12,5 bitcoina, tylko 6,25 bitcoina. To założenie, że koparki będą cały czas pracować i trudność kopania wzrośnie dwukrotnie z samego tego, że halving będzie za 12 miesięcy, to przesunie cenę, koszt wydobycia najtańszych koparek na 8000, na ten poziom. Czyli przy utrzymaniu zainteresowania, nawet już nie wzroście hype'u i mody na bitcoina, to 8000 dolarów będzie ceną najniższą do wydobycia w najtańszych kopalniach bitcoina. A dlaczego takie założenie? To z tego względu, że przy tej hossie w 2017-2018 na przełomie uruchomiono bardzo wiele kopalni bitcoina i w każdej chwili możliwe jest włączenie pełnych mocy koparek, która to zmieni trudność kopania na jeszcze wyższą, a ten poziom 8000 dolarów będzie właśnie odpowiednikiem po halvingu, czyli za 12 miesięcy. Drugie założenie. Wzrost wydajności elektroniki. Wzrost wydajności kart graficznych, koparek, antminerów. Ten wzrost wydajności także będzie przyczyniał się do wzrostu ceny bitcoina. I są to dwa główne założenia, które posłużą nam do modelu zakładającego altcoin season, ponieważ altcoiny bardzo spadły. Typowo na przykład druga kryptowaluta, która jest najbardziej popularna, czyli Litecoin. Jest też Ethereum, ale tutaj Litecoin będzie nam przykładem. Litecoin do Bitcoina jest na dołkach. Tu zaraz przejdziemy do wykresu Litecoina do Bitcoina. Tutaj widzimy wykres Litecoina do Bitcoina na interwale dziennym, czyli każdy słupek to świeczka dzienna. Co tu widzimy? Ostatnio tu mamy czerwiec, tu jest period separators, czyli początek i koniec czerwca. Litecoin do Bitcoina spadł z 1740 setnotysięcznych do 800 setnotysięcznych Bitcoina. Także spadek ponad 50%, minus 55% około od szczytów z czerwca. Bardzo duży. Tu początek wykresu to listopad 2017. Minimum około 530 setnotysięcznych, maksimum około 2500 setnotysięcznych.
Na innych altcoinach spadki trwają cały czas nieprzerwanie od tych poziomów z przełomu 2017-2018, kiedy była hossa na altcoinach. Tu na Litecoinie widzimy, że jest pięciokrotna hossa. Tutaj od minimów z około 700 setnotysięcznych do 1900 jest około 2,5 raza. Także aktualnie trzeba monitorować, bo poziomy są bardzo ciekawe. Na Litecoinie do Bitcoina poziom 922 setnotysięcznych teraz. Trzeba monitorować, bo odbicie do na przykład 1300 daje już 50% zysku. Około. Także jeśli hossa na altcoinach wróci, te dwa założenia na Bitcoinie zostaną dotrzymane cały czas, to jak najbardziej może być hossa na altcoinach. Właśnie w takim ograniczonym zakresie. Nie przewiduję na przykład takiej hossy jak powrót na 2,5 tysiąca i przebicie at the high tego tutaj wykresu do Satoshi. Teraz przejdźmy do drugiej kryptowaluty z altcoinów najbardziej popularnych, czyli Ethereum. ETH do Bitcoina. Także wykres dzienny D1. Co tu widzimy? Bardzo długa bessa. Tu. Co możemy też zauważyć? Na hossie z przełomu 2017-18 były bardzo mocne wzrosty z poziomu około 2500 do 12 tysięcy okolic. Natomiast później w pierwszej reakcji był spadek na 5,5 tysiąca, czyli ponad 50% spadku, około 60% spadku. Później odbicie z 5,5 na okolice 8,5 tysiąca, co daje prosto licząc wzrost z tego dołka o 3000, czyli około plus 60%. I później spadek na 2600 i aktualnie 2100. Nie było żadnego odbicia większego w górę, jak to miało miejsce na Litecoinie. Także tutaj Wydaje się, że potencjał jest bardzo duży, gdzie odbicie na 8,5 dawałoby czterokrotne przemnożenie konta. Jednak dlaczego tak spadło Ethereum? Ethereum spadło tak dlatego, przede wszystkim, bo jest totalnie rozwodnione. Bardzo dużo tokenów powstało i kryptowalut opartych o kod ERC20, na którym postawione jest Ethereum. I tu są tworzone smart kontrakty na tym kodzie źródłowym. Dlatego Ethereum wątpię, żeby miało taką hossę w górę, jaka była w tym miejscu. Po prostu był zalew smart kontraktów. Smart kontraktów zniszczył ten rynek cenowo. Już Kopernik powiedział, że drukowanie pieniądza niszczy ten pieniądz, ponieważ jeśli pieniądza jest za dużo, to jest on mniej wart. A Litecoin jest kopią Bitcoina, jego początkowego kodu źródłowego. Nie ma tutaj tak wielu projektów opartych na tym Litecoinie. Podaż nie wzrosła tak bardzo, założenia są podobne i dlatego notuje się tu większe odbicia. W przeszłości było jeszcze tak, że gdy Bitcoin wzrósł, na przykład przejdźmy na wykres Bitcoina, zależność była taka, że jeśli Bitcoin na przykład wzrósł z poziomu około 6000 do 11,5, czyli około plus 90% wzrostu, to inne altcoiny lub shitcoiny, czyli jeszcze mniejsze, wzrosły bardziej w górę. Czyli kiedyś była taka zależność, Bitcoin rośnie, to na przykład EOS rośnie bardziej. Jeśli Bitcoin spada, to na przykład EOS spada bardziej. Oczywiście procentowo. I co jeszcze możemy powiedzieć o tych kryptowalutach? Wiele kryptowalut straciło zainteresowanie. Po prostu projekty nie cieszą się już zainteresowaniem i na przykład Dash Są po prostu mniej znane. Dash w ciągu okresu, tu mamy kwiecień, czerwiec, lipiec, to znaczy tu mamy maj, tu czerwiec. Cały czas spada w dół z ceny 2900 na aktualnie 1100, czyli krypto traci zainteresowanie. Ludzie tracą zainteresowanie tym krypto, na przykład Zcash, kiedyś bardzo popularny w różnych piramidach finansowych, gdzie można było to też kopać, tego Zcasha, z ceny 5900 aktualnie 715, czyli totalnie straciło zainteresowanie. Jeśli nawet będzie altcoin season, to maksymalne odbicie tutaj i skończy się popularność tego. A jak pokazywałem na Ethereum, właśnie całe te smart kontrakty także muszą wtedy odbić, bo są oparte na kodzie Ethereum. Dlatego Ethereum także już ma ograniczony potencjał do odbicia. Nowe projekty, które pokażą się, mogą dać setki lub tysiące procent w czasie altcoin season, ale te już obciążone ze starych czasów, dwu-, trzyletnie i więcej, już mają mniejsze potencjały na odbicie. I na koniec wrócimy do Bitcoina. Wykres dzienny, dalej. Poziom 8000, jak już mówiłem, przy tych założeniach, jakie były na początku tego nagrania. I nie wykluczam spadku do 5000. Cały czas nie wykluczam tego spadku. I poziom 5000 dopiero będzie dobry do długoterminowej pozycji long pod halving. Halving myślę, że maksymalnie może wynieść Bitcoina na 40 tysięcy dolarów. Już uwzględniając wzrost zainteresowania Bitcoinem. Dwukrotny wzrost zainteresowania wtedy. Wtedy cena wydobycia w najtańszych kopalniach będzie 8000. Jeśli wszystkie te kopalnie ruszą z wydobyciem przy wzroście ceny, napędzą ten wzrost w górę cały czas, to 40 tysięcy może być w szczycie kolejnym. Dobrze, dziękuję za nagranie. Pamiętajcie, że to jest tylko moja opinia. Uważajcie na te kryptowaluty, giełdy krypto, nie trzymajcie na giełdach krypto. One upadają. To jest biznes nieregulowany. Pozdrawiam.